Bo we mnie jest teatr. W takich koszulkach przyszliście dzisiaj do studia radiowego. Jest ze mną Nikola Modrow i jest Bartek Modrow.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Teatralne dzień dobry. Ja się nazywam Aleksandra Mieczyńska. <clears throat> No tak, i będzie o teatrze przede wszystkim. Nie, przede wszystkim będzie o was. A ten teatr się w sposób oczywisty pojawia, bo po pierwsze otagowaliście się jakoś dzisiaj i oznaczyliście teatrem. Po drugie, spotykamy się, bo ja was na deskach teatru Adama Mickiewicza w Częstochowie widziałam nieraz i trochę o to was chciałam podpytać, co was łączy poza nazwiskiem i dlaczego to nazwisko jest takie samo.
Chyba przede wszystkim hobby nas łączy, pasja do teatru i do sceny.
Mhm. A nazwisko?
A nazwisko, no bo ja jestem tata, a to jest moja córa.
Córa, to zabrzmiało poważnie. Nikola.
Córcia, córeczka.
Nie no dobrze, stosownie do wieku.
Tak.
No nie no, w praktyce nie jest aż tak poważnie w domu, ale co do wieku dwadzieścia lat, tata się przyzna?
czterdzieści siedem.
To piękny wiek, do pięćdziesiątki podjeżdżasz, będzie feta wielka w Częstochowie?
Tak. O, czy wielka, no zobaczymy, ale coś tam pewnie jakoś.
Jakiś torcik.
Jakiś torcik, jakieś małe takie. Coś będzie.
Tak, to łączy was nazwisko, pokrewieństwo krwi i pokrewieństwo dusz. Miłość wielka do teatru, kto kogo zaraził.
No i to jest pytanie, które większość osób nam zadaje, kiedy pada hasło występujemy na jednej scenie, ale odpowiedź brzmi siebie nawzajem.
Nie pamiętacie, kto był pierwszy?
Nika, Nika poszła najpierw na warsztaty teatralne dla młodzieży, a ja dostałem później propozycję uczestniczenia w warsztatach dla dorosłych. Tylko że miałem bardzo dużo obaw, nie wiedziałem, czy podołam, czy dam radę. No i jak przyszedłem do domu, powiedziałem to rodzinie, żonie, córce, no to właśnie Nika na mnie wsiadła i powiedziała, że ty musisz.
Koniecznie, że koniecznie, tak?
Koniecznie. Kiedy jak nie teraz, a co, usiądziesz, kapcie, gazeta, brzuch na wierzchu.
Tak, to jest cytat.
No, do, dosłownie tak mi nawtykała, że było po prostu, było po mnie. I musiałem.
Zostawiłeś kokieterię już na boku i wziąłeś się za teatr.
Tak, mówię, dobra, to spróbuję. Tak, tak, tak.
I <laughs> to próbowanie trwa do dzisiaj.
To próbowanie trwa do dzisiaj. Zaraziłem się teatrem, pasją do występowania. Dreszcze za każdym razem, emocje, coś niesamowitego.
Miłość od pierwszego wejrzenia.
Dosłownie, dosłownie.
I do grobowej deski pewnie.
Tak.
<laughs> Pozdrawiamy grabarza.
Pozdrawiamy grabarza.
Pamiętam do dzisiaj twój wzrok, kiedy zmierzyłeś mnie.
Dzięki.
Jakiej wielkości trumny będę potrzebowała.
Ale tylko czterech tych, co niosą, takich po siłowni, pamiętam.
Tak, po siłowni, tak, tak, tak. Tak, wiesz, jeszcze to tak jest, że z wiekiem centymetrów, jeżeli chodzi o wzrost, ubywa, więc nie wiem, ile przede mną, także może być nieco krótsza potrzebna. To oczywiście pół żartem, pół serio. Nikola, poszłaś na warsztaty, ta miłość też została w tobie, miłość do teatru, ale te warsztaty sobie wymyśliłaś sama, nie wiem, koledzy, koleżanki chcieli iść, czy rodzice podpowiedzieli, skąd ten pomysł się wziął u ciebie?
W zasadzie przejawiały się u mnie duże pasje do sceny teatru, śpiewu przede wszystkim, a mama gdzieś tam podpatrzyła w internecie między postami informacje o warsztatach młodzieżowych. To było, no, parę lat temu. No i się zdecydowałam na nie. To był czas wakacyjny. Od tamtego momentu kilkukrotnie byłam na warsztatach teatralnych. Gdzieś tam zostałam Łapana, bo kiedy były warsztaty dla dorosłych organizowane, w których mój tata uczestniczył, no to jakoś udało mi się tam wcisnąć. Już skończyłam osiemnaście lat, także byłam pełnoprawnie dorosłą i mogłam występować na deskach teatralnych wraz z resztą grupy.
To w tej rozmowie pojawiła się też mama teraz.
Tak.
Twoja mama, twoja żona.
Oj, bardzo ważna osoba.
Bardzo ważna osoba i to ona tutaj, słyszę, podpowiedziała. I też wiem, Bartek, z rozmów z tobą, że bardzo mocno jest z wami. Dmucha wam w skrzydła, kibicuje, motywuje.
Tak, tak. Nie kanapki robi
Kanapki robi?
I to jakie dobre.
przepyszne i to jej, jak wracamy z próby, tacy zmęczeni, tacy ojej, patrzymy, talerz kanapek, żona wychodzi z... Żona, to tak poważnie zabrzmiało. Zawsze mówię na nią po prostu misiek, no. Misiek wychodzi z łazienki i mówi, kochani, tam kanapeczki macie, mówię.
No, bardzo się angażuje w nasz rozwój i bardzo znosi nasze wszelkie kłótnie, bo obydwoje jesteśmy temperamentni, a wiadomo, tyle czasu razem to i to się zdarza, ale generalnie jesteśmy bardzo silnie ze sobą związani, jesteśmy silnym trio.
Zawsze bardzo, bardzo. Tak. Tak.
Mhm, rodzina.
No trzy i pół, bo jeszcze pies.
Rodzina. Bo jeszcze piesek.
Też ma charakterek?
Dokładnie.
Tak, zdecydowanie.
O, pewnie. No oczywiście, że jest rozpieszczona do granic możliwości, więc jak ją dorywamy w trójkę, każdy z nas ją całuje po innym elemencie ciała, więc ona po prostu ucieka pod fotel, żeby przeżyć, no ale przeważnie ją tam wydobywamy spod tego fotela i jest dalsza akcja.
Mhm.
Ale tak kontynuując jeszcze temat Martusi, mojej żony, a Nikolki mamy, no to powiem szczerze, że no życzyłbym wszystkim, żeby mieli naprawdę takie wsparcie, jak my mamy.
Mhm. To jest wsparcie i takie backstage'owe, tak? I mocne wsparcie mentalne
Tak, pod każdym względem.
Ewidentnie.
i te kanapki, no i bycie później na widowni.
Jest na wszystkich spektaklach naprawdę, nawet na próbie generalnej, potem na pierwszym spektaklu, drugim, trzecim. Cieszy się też, bo mówi, że ona jest w stanie wtedy zauważyć jakby pewne szczegóły, pewne rzeczy, których nie widziała na przykład wcześniej. Może się popatrzeć gdzie indziej, no bo wiadomo, że zwraca uwagę na nas, ale też na innych, więc jest na przykład drugi, trzeci raz i mówi, o, a tego nie widziałam. Także fajnie, że byłam, bo zauważyłam jeszcze coś tam innego.
Mhm. Fanka prawdziwa.
Tak, najprawdziwsze.
Naprawdę, zagorzała.
Mhm. Potrafi też zarazić innych, nie wiem, przyprowadzić znajomych na
Tak.
Tak, oczywiście.
spektakle.
Tak, jak najbardziej.
Macie swój fanklub? Znaczy jednoosobowy to na pewno, to już usłyszałam.
Jednoosobowy, tak.
<laughs>
Nie, nie mamy fanklubu, my tak bardziej, chociaż ja wiem, no. To znaczy inaczej, wśród znajomych przyjaciół tak, jest doping i jak wstawiamy na przykład na social mediach jakieś materiały, to jest naprawdę spore poruszenie i gratulacje, co jest strasznie miłe, naprawdę, to jest bardzo miłe. I rodzina z Pabianic, i tutaj Częstochowa, i okolice, i znajomi, przyjaciele jakieś miłe słowa piszą, że byli, widzieli, że naprawdę było fantastycznie. No to jest strasznie miłe.
Czyli dzielicie się tym, co kochacie. A ty, Nikola, co robisz w życiu? Bo już wiemy, ile masz lat. Ale to jest taki moment dwadzieścia lat takiego układania się, tak? W jakim ja kawałku chcę być. Teatralny na razie nie jest zawodowym.
Tak, na razie nie jest zawodowym, ale wiadomo, czas młodej dorosłości to układanie swojego życia, bardzo chaotyczny czas. Obecnie jestem rok po maturze i jestem również po roku nauczania w Spocie, w studium dwuletnim w Krakowie, na Wydziale Aktorskim. No oprócz tego staram się przewijać na różnych planach, mniejszych, większych projektach, jakichś głównie komercyjnych. Właśnie tu To się przewijamy gdzieś z tatą, staramy się być na tej scenie u Marka Ślosarskiego na zajęciach. No i tak jakoś to życie się toczy. Prócz tego oczywiście praca, pozdrawiam Solid i dzień za dniem leci.
Mhm. Dzień za dniem leci. Mówisz o tej młodej dorosłości, o pewnym takim, użyłaś słowa chaos. Nie wiem, czy to jest dobre słowo, czy tam jest taka właśnie energia, która się układa.
Jest bardzo aktywnie i nakładam sobie jakąś tam presję, oczywiście w granicach rozsądku, bo no mam konkretne plany, które chcę realizować, a czasu w ciągu dnia to tylko dwadzieścia cztery godziny, które muszę jakoś wykorzystać, a wolałabym czterdzieści osiem godzin.
Też by było mało,
No nie, wtedy by było w sam raz. <laughs>
skoro tak mówisz, ale myślę, że, że było mało.
Do jakiegoś czasu, ale z czasem znowu by było za mało, myślę.
Tak, proponuję w tych dwudziestu czterech się osadzić.
Tak.
Tak, no nie, no na razie mówię, jest trochę chaotycznie, ale lubię to życie. Lubię to życie pociągowe, z walizkami, lubię moich znajomych, których co chwilę poznaję, różne osoby, przeróżne charaktery. I to, że mam takie wsparcie od rodziców i to, że występujemy z tatą na tych jednych deskach teatru, że mam z nimi realny kontakt, bo pomimo, że mało bywam w domu, to jednak <laughs> czasami jeszcze ze sobą rozmawiamy.
Mhm. Poza teatralnie?
<laughs> Tak, nawet pozateatralnie.
Pewnie, pewnie. Spędzamy też fajne chwile w miejscu, o którym nigdy jeszcze nie mówiłem, a jest to nasza działeczka rodowska, gdzie to jest takie nasze, no nasz azyl, gdzie jest święty spokój. Wiadomo, że jest i praca, bo żeby było fajnie, to najpierw trzeba tam zrobić. Trzeba skosić trawkę, przyciąć gałęzie. No właśnie, jutro będziemy to robić z żoną, ale tam naprawdę można się wyciszyć i spędzić bardzo przyjemne chwile.
Po co ci święty spokój?
No właśnie, no czasami jest też potrzebne takie wyciszenie.
Potrafisz usiąść i się wyciszyć?
Tak, ale nie na długo.
W teorii.
Ale nie na długo, bo za chwilę wstaję <laughs> i zaczynam chodzić i już tutaj coś.
Dobrze, to już ciebie nie pytam. Nikola, to, to niedługo to jest ile?
Krótko, bo a to ktoś zadzwoni, a to trzeba się gdzieś zgłaszać, rozgłaszać. Są cały czas jakieś spotkania ze znajomymi, jeżeli jest czas wolny i nagle rodzice zdają sobie sprawę, że wypadałoby faktycznie odpocząć, bo coś tych planów jest trochę za dużo. No i tak koło się zamyka.
Mhm.
Cały czas się coś dzieje.
Żona nie mówi, słuchaj, nie wiem, odpocznijmy trochę.
Tak, są takie zdania i później jedziemy na działeczkę, siadamy na leżaku i siedzimy tam całe pół godziny i później mówi, wiesz co, ta wierzba to tak wygląda, oj, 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 oj. Ostatnio była taka fajna sytuacja, właśnie zaczęliśmy wierzbę przycinać, wysyłam zdjęcie szwagrowi, a szwagier mówi, ale słuchaj, przecież to na jesień miało być robione. Ja mówię, no u nas już jest jesień, a rozmawialiśmy o tym dwa dni wcześniej, więc no jest przyspieszenie planów też i żona zawsze tak motywuje. Potem świetnie, bo patrzę na to, mówię, dobrze, że to już jest zrobione. No ale wielokrotnie to tak pędzi do przodu i namawia, namawia, no i zawsze jej się udaje namówić.
Mhm. A sama skąd dowodzi? Z tego leżaczka, czy robi z tobą?
Nie, robi, zakasa rękawy, jest bardzo aktywna, tu już plecy bolą, ale jeszcze trochę, ale jeszcze trochę.
Nie, ona jest bardzo aktywna.
Mówię, Mycha, siądź, odpocznij. Dobra, dobra, za chwilę tu jeszcze tylko to zrobię. Bardzo jest aktywna.
Odpoczywa potem dwa dni później, kiedy czuje, że bark ją boli, a to plecy bolą.
Dokładnie.
Czyli ciało trochę mówi, tak?
Tak, tak.
Tak,
Stop.
Zwolnij.
tak.
A wy słuchacie swojego ciała?
Ja się staram.
No i teraz też żałuję, że tu nie ma wideo.
<laughs> Ja się staram. Ćwiczenia, rozciąganie. No wiadomo, im człowiek starszy, tym bardziej te mięśnie, kości są zastałe, dlatego trzeba się ruszać.
Jaka starość? Przecież za rok dopiero masz osiemnastkę, spokojnie.
No w sumie tak, plus wat.
Nie no, ja staram się dbać o moje ciało, bardzo sobie ciosam kołki na głowie, żeby w końcu coś zacząć robić, bo nie jestem w stanie się zmusić do siłowni. To po prostu nie jest mój rodzaj wysiłku fizycznego.
No to po co chcesz się zmuszać?
Dlatego, bo mam możliwości do rozciągliwości i dlatego zapisałam się na akrobatykę. Jest to potrzebne również na scenie, dlatego od września, pierwszego września dokładnie zaczynam moje zajęcia akrobatyczne. Zobaczymy, jak to będzie, ale potrzebuję też <laughs> dla zdrowia.
Aż się boję.
Tak.
Ja też się wystraszyłam.
<laughs> Potrzebuję trochę ruchu, mam niskie ciśnienie i to niestety jest cecha po mamusi, także kwestia też zdrowotna, wiadomo, żeby się poruszać.
Mhm, no tak, ale to rozumiem. To akrobatyka to nie siłownia, czyli poszukałaś czegoś, co jest dla ciebie jakoś, jakoś tak właśnie bliższe i takie kompatybilne z tobą.
Tak, tak, bliżej mnie. Dokładnie.
I też słyszę, że zrobisz sprawdzam, że sprawdzisz to, tak? Czy to jest na pewno to.
A, tak, ale gdzieś tak szukałam w okolicach balet, gimnastyka, akrobatyka, coś dzięki czemu będę mogła poszerzyć moją skalę rozciągliwości, a jednocześnie ruszać się, bo sama nie umiem się zmusić w domu.
Mhm.
No niestety nie jestem w stanie sobie takiego...
Rygoru
O
Mhm.
narzucić.
właśnie.
Mhm. A te samobieżne regulatorki, które masz jako wsparcie koło siebie, tata i mama?
No tak, tata wraca po pracy w innych godzinach, ja jestem w domu w innych godzinach, więc on nie, nie działa.
To nie działa.
Kiedyś próbowaliśmy chodzić razem na siłownię, ale to się zdawało działać przez dwa tygodnie, a potem nagle się okazywało, bo to jeszcze w czasach licealnych, że mam kartkówkę, mam występ, nie chce mi się, w sumie to się źle czuję, jedź sam. No i na tym się kończyła nasza przygoda z siłownią
Mhm.
A ja robię teraz taki myk, że wyjmuję matę do ćwiczeń, porozciągam się, mówię: Nika, ja jej nie będę chował, mówię, jakbyś chciała, to wiesz, to możesz tutaj.
wspólną.
A wiesz co, w sumie to dobrze, to dobrze, fader, bo ja zaraz tam pójdę, zaraz się rozciągnę, zaraz tego. No i faktycznie czasami jest tak, że poćwiczy, porozciąga się.
Tak, raz na jakiś czas.
A śpiew kiedy ćwiczysz?
No staram się oczywiście w domu prywatnie, przy moim gramofonie, ale no niestety teraz troszeczkę to zaniedbałam. Muszę wrócić do rygoru, do zajęć prywatnych w związku ze śpiewem.
Musisz czy chcesz?
Muszę i chcę. Czuję, że tego potrzebuję, ale myślę, że od tego roku, znaczy w zasadzie tak naprawdę zastałam się na dwa miesiące, nie przesadzajmy, bo w Spocie w Krakowie mieliśmy zajęcia wokalne, dokładnie nazywały się Piosenka, więc byłam gdzieś tam cały czas, miałam styczność ze śpiewem, jak i braliśmy udział w koncertach z tatą na rzecz Fundacji A Jutro. Cały czas ta styczność ze śpiewem jest, także ćwiczę regularnie, prócz tego wybieram sobie w miarę ambitny repertuar do ćwiczeń.
Co to znaczy dla ciebie w miarę ambitny?
To znaczy na przykład Dolly Parton albo Highwayman, albo Laufey. To jest islandzko-chińska piosenkarka, dosyć niszowa, ale pięknie komponuje piosenkę klasyczną z popową i instrumentalną. Pięknie to się wszystko komponuje, to jest trudny repertuar, który lubię sobie ćwiczyć w domu.
Śpiewacie razem? Bywa? Poza sceną.
Mm, Poza sceną, chyba że coś ćwiczymy, przygotowujemy, tak jak na przykład śpiewaliśmy razem utwór Baby, to tak, to były próby jak najbardziej. Czasem, mówię, Nika, zaraziłaś mnie jakimś utworem, później pół dnia chodzę po prostu i go nucę sobie pod nosem.
I wtedy nawet śpiewam z nim w drugim pokoju.
I wtedy Nika w drugim pokoju tam się dołącza i coś tam powstaje wspólnego. Natomiast czasami jakieś wspólne kawałki też, które na przykład musimy ćwiczyć do spektakli w Teatrze imienia Adama Mickiewicza. No teraz siedemnastego października wystąpimy w Poraju w Ośrodku Kultury z koncertem Osiecka Tribute Powrót.
Mhm.
Będzie znowu koncert zorganizowany. Już wiem, że są, jest umowa podpisana przez Martę Niciejewską z panią dyrektor tego obiektu. Także wracamy dwunastego września Sielsko-Anielsko w Teatrze Mickiewicza. No i ja jeszcze dodatkowo pierwszego października Grabarz, czyli mąż zmarł, ale już mu lepiej.
Tak, i mąż zmarł, ale już mu lepiej będzie w klubie Politechnik, tak jak, tak jak było.
Tak, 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 tak.
To taka propozycja na rozpoczęcie roku akademickiego do tych, którzy nas słuchają, bo wstęp będzie wolny, tak jak był.
Dokładnie.
Serdecznie polecam wszystkie. Można pojechać sobie i do Poraja, i później dwunastego września, kto się zmieści do teatru Adama Mickiewicza, to też zachęcam.
Tak, jak najbardziej.
No i koniecznie mąż umarł, ale już mu lepiej. Gwarantowana dawka śmiechu. O, kanapki się pojawiły w rozmowie naszej.
Tak.
To ja chciałam teraz trochę o jedzeniu.
O, pasuje.
Lubisz jeść?
Bardzo.
A gotować?
Też.
Co lubisz gotować i co potrafisz?
Od x czasu zafiksowałem się na punkcie chińszczyzny i różne rzeczy generalnie gotuję, ale no Nika tutaj może potwierdzić, że znaczy zawsze chcę dokładkę.
A to oczywiście. Mam żołądek bez dna.
Dokładnie. Tak, i chińszczyznę podobno robię bardzo dobrą. Natomiast czasami też robię burgery, jakieś schabiki, a to zupkę, makarony. W ogóle jestem z rodziny kluskowej, to znaczy uwielbiamy wszyscy kluski. Od śląskich przez makaron, łazanki, a skończywszy na pempuchach, obojętnie. Po prostu wszystkie kluski to jest byle klucha.
Byle klucha.
Dokładnie tak.
Ogólnie nie wybrzydzamy co do kuchni.
Dokładnie.
A też gotujesz?
Ja bardzo lubię jeść, ale gotować nie gotuję. Jeszcze nie przyszedł na mnie czas, kiedy zamieszkam sama, no bo jeszcze mieszkam z rodzicami. Wtedy nie będę miała wyjścia i oczywiście będę gotować, z głodu nie umrę. Ale tak zdecydowanie wolę jeść.
Mhm. No a nie masz takiej pokusy, żeby czasami coś na mieście zjeść albo, nie wiem, wyobrazić sobie, że mieszkasz sama i nie gotujesz, bo jest wygodniej coś kupić.
A no to oczywiście zdarza się i często to nie jest kwestia chęci, tylko braku innej możliwości, bo tak naprawdę dużą część czasu spędzam w pociągach.
Mhm.
Przemieszczam się z Częstochowy do Krakowa, z Krakowa do Katowic, do Jaworzna, potem znowu Częstochowa. Gdzieś tak otaczam się różnymi miastami. Zdarza mi się być we Wrocławiu czy w Łodzi ze względu na plany filmowe czy jakieś sesje, ze względu na szkołę. Także często zdarza się tak, że muszę sobie kupić coś gotowego, no ale wiadomo, nie równa się to z domowym jedzeniem oczywiście.
Które tata przygotuje.
Tak, tata i mama, bo bardzo tutaj podział obowiązków jest wyrównany, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ze względu na gotowanie i nie tylko, ale jedzenie w domu jest pyszne.
Ale żona zawsze dba o to, żeby Nikolka miała, jak gdzieś jedzie, czy idzie do pracy, żeby coś miała na drugi dzień, więc zawsze jest pustoszenie lodówki, zawsze szykuje, żeby tutaj było.
A to oczywiście.
No teraz też na Przykład no dosłownie piętnaście minut przed tym, jak weszliśmy tutaj do studia, z żoną się minąłem na szybko w garażu, otworzyła tylko szybę, mówi, słuchaj, ja tam zrobiłam, wiesz co, zupę, ale tak, wyjmij pierś, dołóż tylko koncentrat, zabiel śmietanką tego, lecę, cześć, pab, już się spieszę, bo na wpół do muszę być w pracy.
Tak, taka szara rzeczywistość.
No i poleciała, tak, ja wpadłem do domu, wyjąłem tą pierś, zabieliłem tutaj ten koncentrat pomidorowy, już jest pomidorowa, już będzie co zjeść. Także tak czasami się po prostu wymieniamy płynnie, elastycznie. Yy,
Ktoś zaczyna, ktoś doprawia, kończy.
dokładnie. Dokładnie. Zakupy robimy oboje, bardziej żona, ja też, ale rzadziej.
Mhm.
Jak mam czas, gotuję, jak nie mam czasu, żona gotuje. Staramy się po prostu uzupełniać.
Nikola, powiedziałaś szara rzeczywistość, a ja słyszę tę rzeczywistość bardzo kolorową.
Tak, no tak się mówi, takie prawidło, szara rzeczywistość. Nasza codzienność, która szara nie oznacza, że jest nudna i zła, bo ją bardzo lubię.
Lubisz tą, tę co... Tak.
Naprawdę doceniam chwile, w których mam okazję posiedzieć w domu, posprzątać u siebie w pokoju, mam na myśli kurze, bo z reguły mam porządek, i po prostu odetchnąć, odetchnąć z muzyką w moim gramofonie, bardzo klimatyczną i po prostu się tak zamyślić, być tu i teraz.
I jeszcze, żeby fader kawkę zrobił, nie? Taką pyszną.
A to oczywiście, <laughs> tata robi najlepszą kawę.
Jako, jaką kawkę?
<laughs> Tak, Nika powiedziała, najlepszą podobno.
Najlepszą.
Najlepsze jest to, że zawsze zanim mamy takie swoje rytuały, gdzie siadamy na kanapie, no to co, kawusia? Tak. No i mówię, Nika, no to gramy w papier, kamień, nożyce. I generalnie śmieję się, bo obojętnie czy wygram, czy przegram, to mówię, dobra, mówię, idę zrobić.
Tak, zawsze pada na tatę.
I tak bym jej nie pozwolił, i tak bym jej nie pozwolił, więc...
No tak, ale, ale sama gra jest pewnie jakąś tam przyjemnością.
Bardzo emocjonujące, oczywiście.
Tak, no pewnie, no bardzo, bardzo.
Ma, <laughs> macie swoje takie rodzinne, myślę o całej trójce waszej, skróty, nie wiem, albo jakieś powiedzenia swoje, coś, co rozumiecie tylko wy?
Wkręca nas na obroty.
Tak, oczywiście, takie nasze prywatne żarciki.
Mhm.
Dokładnie, nawet to jak się zwracamy do siebie. Ja do Niki mówię Nika, Nika do mnie mówi Fader, albo Bart, Bart,
Fader albo Bart, tak. A do mamy zawsze Martku, Maderku.
albo po prostu Marty. Natomiast śmiać mi się chce, jak Nika dzwoni i odbieram telefon, a on mówi, Fader, mam szybkie pytanie. O, to już mówię, dobra. Albo kasa, albo podwózka, albo coś po prostu potrzebuję. Więc już po intonacji jej głosu słyszę, o co może chodzić.
Ale proszę ze mnie nie robić takiego naciągacza.
Nie, absolutnie.
Zarabiam swoje pieniądze i staram się utrzymywać.
Tak, to jest fakt.
Mam na myśli, płacę za swoją szkołę, za wszelkie zajęcia, właśnie za jedzenie, ale to na mieście.
I bardzo dobrze się gospodarzy, tutaj muszę dodać.
Tak, odkładam sobie, wiadomo, parę groszy na nawet nie czarną godzinę, co na jakiś konkretny wydatek, może w przyszłości na samochód, bo posiadam już prawo jazdy i zobaczymy, jak to będzie. Także proszę ze mnie nie robić takiego czarnego charakteru.
Nie, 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 absolutnie. Gdzieżbym śmiał.
<laughs> Gdzieżbym śmiał, tak. A ten gramofon jeszcze dwa razy go wymieniłaś, o ile dobrze usłyszałam i tak jakoś mnie zatrzymuje.
E, tak, tak.
Lubisz tak w ten sposób słuchać muzyki z płyt?
Lubię, lubię, bo jakoś tak na YouTubie nie korzystam ze Spotify, korzystam z YouTube'a. Nie mam YouTube Premium, dlatego co chwilę wyskakują mi jakieś reklamy, nie wiem, co konkretnego sobie puścić, a te winyle, które zakupuję od roku zeszłego, no będzie rocznica, bo we wrześniu dwudziestego dziewiątego, gdy miałam urodziny, dostałam gramofon i wraz z nim pierwszą płytę. Bardzo lubię ten klimat, lubię chodzić oczywiście, kiedy mam czas, na targi z winylami. Lubię po prostu potem, tak jak mówię, w moim zaciszu domowym puścić sobie jakiś utwór właśnie z tej lekko skrzeczącej gramofonii i Słuchać.
Jest klimat.
Jest klimacik, jest
Tak, tak.
<laughs>
klimacik, naprawdę.
Bo prócz śpiewania po prostu bardzo lubię muzykę, bardzo lubię się nią otaczać.
Powiedziałaś też, że jak sprzątasz w pokoju, to właściwie tylko kurze, bo masz porządek.
Tak, ale nie, nie, tutaj mnie nikt nie wyręcza, po prostu staram się być, tak, jestem, staram się być zorganizowana i lubię utrzymywać porządek, a kurze, no właśnie ze względu na to, że jak wracam po pracy, to jestem zmęczona, a w przeciwnym wypadku po prostu nie ma mnie w domu, więc rzadko kiedy to robię.
Lubi, lubisz, tak? I zauważasz, że są. Trzeba zetrzeć.
Tak, tak, oczywiście.
Pakowanie, jak ci wychodzi, bo jak się organizujesz dobrze i dobrze organizujesz sobie przestrzeń, to pewnie i pakować się potrafisz. Myślę o podróżach.
Myślę, że tak, ponieważ jestem do tego zmuszona kilka razy w miesiącu, ale myślę, że doszłam do wprawy. W dodatku ostatnio miałam przyjemność być na paru wycieczkach, bo dałam sobie również za cel korzystanie z tego życia studenckiego, o ile jest to możliwe. I miałam okazję być ze znajomymi w Londynie na kilka dni. Byłam w Grecji wraz ze swoją grupą studencką Spot. Byłam też z rodzicami na Gran Canarii, także to są również te odłożone pieniądze, o których mówiłam, bo te wycieczki sobie sama opłacałam, więc również w tych przypadkach to pakowanie się udawało.
Mhm. A plany, bo mówisz też o planach, właściwie pytanie do was obojga. I wspólne trochę o spektaklach, które będzie można zobaczyć, mówiliście, ale nie wiem, co się jakoś rodzi, co w twojej głowie, Nikola, co planujecie.
No na pewno uczęszczać ponownie na warsztaty teatralne od stycznia. Jeszcze nie wiemy oczywiście, co tam będzie się rodzić, ale gdy tylko się dowiemy, to damy znać. A prócz tego w moim przypadku stale przeglądam grupy facebookowe, będę edukować się w szkole spot weekendowej, tak jak już wspominałam o niej, i będę robić dyplom, bo to jest szkoła dwuletnia, więc przyjdzie czas na dyplom, a gdy go zrobię, mam nadzieję, że z pozytywną oceną, to będę brać udział w rekrutacji do szkół publicznych. Już brałam w nich dwukrotnie udział, niestety ze smutnym skutkiem, więc spróbuję swoich sił po raz trzeci.
Mhm, ale zbierasz doświadczenia cały czas.
Tak, oczywiście.
Mhm.
Traktuję to dosyć racjonalnie. Wiem, jaki jest, no umówmy się, przemiał w ilości osób do ilości miejsc w szkołach, dlatego staram się rekrutować do kilku z nich. Zresztą to nie jest taktyka moja jedyna, to nie jest żadna tajemnica. No i tyle.
A szkoła marzenie?
Szkoła Marzenie, ojejciu. Myślę, że Kraków albo Akademia Muzyczna w Łodzi, ale oczywiście to nie wyklucza myśli o łódzkiej filmówce czy Wrocławiu szkoły A S T.
No myślę, że każda z tych szkół ma swoją renomę.
Dokładnie, tutaj nie ma co wybrzydzać, zdecydowanie.
To niech ci się marzenia spełniają.
Dziękuję.
Olu, jeśli chodzi o mnie, no na pewno praca zawodowa w dalszym ciągu, tak jak pracowałem, pracuję, będę pracował. Natomiast jeśli chodzi o moją pasję, o hobby, tak, następne warsztaty teatralne jak najbardziej. No mam nadzieję, że Ewa nie powie, że już ma mnie dość i już mnie nie chce <laughs> w teatrze, <laughs> ale nie ma opcji.
Nie ma mowy, jesteś facetem.
Nie, no po prostu jak mnie wyrzuci drzwiami, wejdę oknem, ale tak,
Więcej kobiet jest chętnych, tak?
Tak, tak, bardzo potrzebni są faceci, dlatego o, przy okazji tutaj ogłosimy, potrzebny jest nabór i jest nabór dla płci męskiej do naszej grupy, także <laughs> zapraszamy.
tak, tak. Będzie ogłoszony, myślę, tak.
Kto się nie boi, kto marzy, tak.
Jeżeli chodzi o klub Politechnik z Adamem Hutyrą, tak, jak najbardziej Tutaj już zapowiedziałem, że też w następnych warsztatach chciałbym wziąć udział i w następnym spektaklu. Wiadomo, fundacja jutro, tak jak była, też pewnie będzie. I powiem szczerze, mam też za sobą nowe doświadczenia lektorskie, to znaczy wziąłem udział w szkoleniu, nagrałem szkolenie dla dużej firmy w Częstochowie, szkoleniu B H P. Nagraliśmy też spot, który pewnie będzie promowany wrzesień, październik z Urzędu Miasta. Za bardzo jeszcze chyba nie mogę o nim mówić, bo to dopiero będzie, ale już jest stworzony, już jest nagrany. No i generalnie to jakieś następne doświadczenia. Tutaj rolka była też nagrana na przykład do festiwalu Machalicy, rolka do Frytki Off. Notabene razem z Niką właśnie zagraliśmy w tej rolce.
Tak, tak.
Tak, pamiętam.
Mm, dokładnie. I myślę, że tutaj w tym kierunku.
Co po prostu się nawinie.
Dokładnie tak. Ciężko z tego zrezygnować. Bardzo ciężko z tego zrezygnować, bo zawsze jest ta adrenalinka, zawsze jest ta radość, że znowu mogę być, znowu mogę coś zrobić. To jest naprawdę fascynujące.
Sięgacie po energię i tę energię, myślę, innym też dajecie. Bardzo wam dziękuję za spotkanie, za rozmowę.
Piękne dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Córka i ojciec Nikola Modrow, Bartek Modrow. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie.